Witajcie, kochane dziewczyny. Jest tak pięknie na dworze, że chciałoby się mówić i słuchać o czymś lekkim, łatwym i przyjemnym. Ale niestety przygotowałam dla Was coś zupełnie innego. Temat jest dość trudny, być może nawet niechętnie słuchany, niechętnie o tym słuchamy, niechętnie o tym mówimy, niechętnie się do tego przyznajemy. Ale wierzę, że warto zweryfikować się z tym słowem, dlatego zapraszam Was na naszą sobotnią modlitwę kobiet. Czy zastanawiałyście się kiedyś nad tym, dlaczego to właśnie Judasz okazał się zdrajcą Jezusa, a nie na przykład Tomasz czy też Andrzej? Można odpowiedzieć, że taki był plan postanowiony od wieków przez Boga, że to jeden z uczniów zdradzi, zdradzi Jezusa. A dlaczego padło właśnie na Judasza? W Ewangelii Mateusza w dziesiątym rozdziale jest napisane od pierwszego wersu: I przywołał Jezus swoich dwunastu uczniów, dał im władzę nad duchami nieczystymi, aby je wyganiali i aby uzdrawiali wszelką chorobę i wszelkie niedomaganie. A oto imiona dwunastu apostołów. I później czytamy w czwartym wersecie: Szymon Kananejczyk oraz Judasz Iskariot, ten, który go wydał. Judasz, podobnie jak pozostali apostołowie, otrzymał władzę nad duchami nieczystymi, wypędzał demony, chodził, uzdrawiał wszelką chorobę, wszelkie niedomaganie. Dlatego, dlaczego właśnie, dlaczego właśnie później zdradził Jezusa? Co o tym zadecydowało? Dlaczego akurat właśnie na niego, na niego padło? Wiecie, zastanawiałam się nad tym, nad tym dość długo i myślę, że odpowiedź znajdziemy w Ewangelii według świętego Jana w dwunastym rozdziale od trzeciego. Maria natomiast wzięła funt czystego, bardzo drogiego olejku nardowego, namaściła stopy Jezusa i wytarła je swoimi włosami. Wówczas dom wypełnił się zapachem perfum. A Judasz Iskariot, jeden z jego uczniów, ten, który miał go wydać, powiedział: dlaczego nie sprzedano tych perfum? Można by za nie uzyskać sumę trzystu denarów i rozdać pieniądze ubogim. Powiedział to nie z troski o ubogich, lecz dlatego, że był złodziejem. A ponieważ opiekował się sakiewką, podkradał z tego, co do niej wkładano. Jezus odpowiedział: zostaw ją, zachowała to na dzień mojego pogrzebu. Ubodzy zawsze będą pośród was, ja nie zawsze.
Poznajemy w tym fragmencie całą prawdę o Judaszu. Apostołowie nie znali tej prawdy, darzyli go nawet zaufaniem, powierzyli mu pieczę nad sakiewką grupową. Jednak Judasz był totalnym obłudnikiem, podkradał pieniądze, robił to od jakiegoś czasu, ale nikomu się o tym nie, przy, nie przyznał, nie powiedział, że ma problem z pieniędzmi, że nie potrafi nie podkradać. Jestem przekonana, że Judasz nie wydał tych pieniędzy na wdowy i sieroty. Udaje, że tak bardzo zależy mu na losie wdów i sierot, ale tak naprawdę myśli tylko, myśli tylko o sobie. Judasz kompletnie nie rozumie aktu pełnego miłości, aktu Marii, która wydała sporą sumę na to, żeby kupić olejek nardowy i namaścić nim Jezusa. Nie był w stanie zrozumieć miłości, która, która jest gotowa poświęcić wszystkie pieniądze, by zrobić coś tak niepraktycznego, absurdalnego, mało przebojowego. Judasz pogardził tą miłością. Był człowiekiem bardzo praktycznym. Dla niego liczył się bilans zysków i strat. Ale wiecie, w tej historii zobaczyłam coś jeszcze. Zobaczyłam człowieka, który jest człowiekiem o małym sercu, który być może ma duży problem z poczuciem własnej wartości. Myślę, że Judasz chciał zyskać uznanie w oczach Jezusa, gdy skrytykował Marię, która wylała drogocenny olejek na jego stopy i włosami je otarła. Być może myślał, że gdy powie o tym, że pieniądze można było przeznaczyć na, dla wdów i sierot, Jezus go za to pochwali, bo przecież Jezus bardzo często mówił o tym, żeby wspierać sieroty i wdowy. Może miał nadzieję, że zostanie w jakiś sposób doceniony, zauważony, że inni pokiwają z uznaniem głowami, a tymczasem Jezus w jakiś sposób go lekko skrytykował. W każdym razie nie spodobała mu się jego wypowiedź. Powiedział dość ostro: zostaw ją. Zachowała to na dzień mojego pogrzebu. Ubodzy zawsze będą pośród was, ja nie zawsze. Nie dość, że Jezus nie docenia pomysłu Judasza, to jeszcze mówi: zostaw ją. Myślę, że Judasz poczuł się wtedy dotknięty do żywego. Została urażona jego ambicja, został skrytykowany jego pomysł wobec pozostałych apostołów, a także innych gości. Wiecie, Ewangelia Mateusza i Ewangelia Marka Mówi o tym, że to wydarzenie poprzedziło pójście Judasza do, do arcykapłanów. Judasz po tym wydarzeniu właśnie idzie do arcykapłanów i wydaje swojego mistrza za trzydzieści srebrników. To urażona duma, to niedocenienie, niezauważenie e, spowodowało, że poczuł się dotknięty i postanowił zdradzić swojego mistrza. Myślę, że to dlatego szatan, diabeł miał dostęp właśnie do Judasza. Jego serce było poranione. Był, trwał w grzechu, dlatego, dlatego diabeł miał do niego łatwy dostęp. Otworzył mu furtkę, przez którą, przez którą mógł wejść. Ale mało tego, po tym wszystkim Judasz udaje się jeszcze na ostatnią wieczerzę, gdzie pozwala, by Jezus umył mu nogi, gdzie siada z Jezusem do stołu. I dopiero wtedy, gdy Jezus macza kawałek chleba w misie i podaje Judaszowi, Judasz nie może tego znieść. Ja myślę, że Jezus spojrzał wtedy dla Judasza, Judasz zrozumiał, że Jezus już wie, że to właśnie on go zdradził. Judasz wychodzi, idzie do arcykapłanów, powraca do ogrodu Getsemani razem z żołnierzami i dopuszcza się jeszcze większej obłudy i hipokryzji, bo oto pocałunkiem wita Jezusa. I łuski spadają mu z oczu dopiero wtedy, gdy Jezus zostaje pojmany. Dopiero wtedy żałuje tego, co zrobił. Ale wiecie, też popełnia kolejny błąd. Diabeł nie odpuszcza. Zamiast iść do Jezusa i prosić o przebaczenie, zamiast właśnie upaść mu do nóg i błagać ze szczerym sercem, aby Jezus mu wybaczył, ukorzyć się przed Panem, przed tym, którego skrzywdził, którego zdradził. Judasz idzie do arcykapłanów, do tych, którym wydał Jezusa. Myślę, że to ostatecznie przesądziło o jego całkowitej klęsce, jego całkowitym upadku. Wiecie, cała ta e, historia, myślę, że jest taką niesamowitą lekcją dla nas. Myślę, że duch judaszowy, bo tak sobie go nazwałam, do tej pory nie odpuszcza i szczególnie kąsa chrześcijan w Kościele. Myślę, że ten duch judaszowy bardzo często doprowadza do rozłamów w Kościele, do e, jakichś takich konfliktowych sytuacji. Nazwałam go sobie duchem, który charakteryzuje ludzi o małym sercu. Ludzi, którzy skupieni są na tym, by zyskać, kalkulują E, lubią zarządzać, są często dwulicowi, trochę sknerowaci, skąpi, e, skupieni przede wszystkim na sobie, ale udają zainteresowanie problemami innych, problemami wdów i sierot po to, żeby zyskać uznanie w oczach innych. Lubią być ważni, lubią pełnić ważne role, domagają się uwagi, domagają się uznania, lubią pełnić jakąś władzę. Nie zawahają się, żeby iść i mówić złe rzeczy o kimś, kto nie spełni ich oczekiwań, bądź też kto po prostu odrzucił, odrzucił ich, nie docenił. Wybierają tylko taką opcję, gdzie im się bardziej opłaci, gdzie więcej zyskują, bądź materialnie, bądź też w sposób taki duchowy, niematerialny. Zobaczyłam, że życie w grzechu, ukrywanie jakiegoś problemu, z którym nie możemy sobie poradzić, otwiera furtkę diabłu. Skoro Judasz, jeden z apostołów, który miał władzę nad demonami, e, otworzył furtkę diabłu, nam również może się to zdarzyć. Dlatego Słowo Boże przestrzega nas przed tym, żebyśmy po prostu postępowały, postępowały inaczej. Zobaczyłam również, jak niebezpiecznym sidłem jest niskie poczucie własnej wartości oraz każda sytuacja, gdy ktoś nas odrzuca, gdy odrzuca nasze pomysły, gdy nas nie docenia, gdy spodziewamy się pochwały, akceptacji, wyróżnienia, a ktoś po prostu nas nie zauważa. Jak się zachowujesz w takiej sytuacji, gdy właśnie zostajesz odrzucona, gdy ktoś cię nie doceni, gdy ktoś zlekceważy twój według ciebie świetny pomysł, gdy ktoś odrzuci twoją propozycję? Czy po prostu przemilczysz to, porozmawiasz o tym, bo tak jest najlepiej? Czy pójdziesz do arcykapłanów po to, żeby wyjaśnić całą sprawę i będziesz nadawać na tę osobę, będziesz po prostu o niej plotkować. Mało tego, będziesz na nią mówić złe słowa, przeklinać ją, źle jej życzyć. Sprzedasz ją za te trzydzieści srebrników przysłowiowych i e, sprowadzisz na nią śmierć duchową. Ale taka postawa również, pamiętaj, że może sprowadzić śmierć na ciebie, bo w końcu nie będziesz mogła znieść takiej sytuacji. Będzie ona dla ciebie nie do wytrzymania. Chciałam cię zachęcić i przestrzec siebie i was przed duchem judaszowym, który krąży wkoło Kościoła, wkoło ludzi i szuka kogo by pożreć. Jest on bardzo niebezpieczny, skoro nie oszczędził jednego z apostołów, nie oszczędzi również ciebie i mnie, dlatego, dlatego wołajmy o to, żeby być czujnym i z różnych złych sytuacji nie zamiatajmy pod dywan, ale je wyjaśniajmy od razu na bieżąco. Nie z arcykapłanami, ale z tą osobą, która, której ta sytuacja bezpośrednio dotyczy.
Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Kochany Duchu Święty, ja dziękuję Ci za to, że Ty nas przestrzegasz przed czymś, co może być dla nas zgubne. Przestrzegasz nas, Panie, przed wszelkim fałszem, hipokryzją, przed e, trzymaniem w tajemnicy czegoś, z czym nie możemy sobie poradzić. Przestrzegasz nas, Panie, przed śmiercią duchową. E, przestrzegasz przed tym, żebyśmy nie narażały na śmierć duchową innych, ale też i siebie, żebyśmy nie były przyczyną wszelkich jakichś rozłamów w Kościele. Panie, przychodź z odwagą do tego, żeby przyznawać się do błędów. Przychodź ze swoim światłem, żebyśmy potrafiły w świetle wstawiać nasze złe, złe uczynki, nasze złe myśli, nasze złe postępowanie. Przychodź z odwagą i ze swoim światłem, żebyśmy potrafiły rozmawiać szczerze z tymi osobami, które w jakiś sposób zawiniły według nas, nam. Ja dziękuję Ci, Panie, za Twoją obecność, za to, że Ty przychodzisz, Ty przychodzisz, Panie, przekonujesz świat o grzechu. Ty pokazujesz nam, co jeszcze w nas jest do naprawy. Tego jest tak dużo, Panie, ale dziękuję Ci za Twoje światło, za to, że możemy się w nim przeglądać i ono zawsze wiedzie ku dobremu, ono zawsze jest dla nas korzystne, bo Ty zawsze wskazujesz drogę, jak wyjść z różnych złych sytuacji i wyciągasz swoją rękę. Chwała Ci, Wszechmogący Święty Boże. Tobie cześć i chwała na wieki przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Dziewczyny, dziękuję Wam za to, że dotrwałyście do końca tego filmiku. Wiem, że był dość trudny, ale wierzę, że naprawdę ważny. Zachęcam Was do tego, żebyście dawały łapki w górę, żebyście pisały komentarze, żebyście przesyłały ten filmik dalej. Pozdrawiam Was, błogosławię Wam, wszystkiego dobrego. Do następnej soboty. Pa, pa.